Osiedle zeroemisyjne, zero kominów, zero dymu, to mi się podoba. Zenku, stworzyłeś tu piękne osiedle, piękne twoje dzieło tutaj. Jest również oprócz domów przedszkole, wszystko to super działa i są plany na przyszłość. Ale czy nie miałeś na początku obaw, że te technologie nowe to jest jednak za wcześnie na Polskę?
No na Polskę trochę może było za wcześnie, ale no, boje zaczęły się w 2010 roku wprowadzeniem właśnie ogrzewania infraredowego, mat infraredowych, paneli fotowoltaicznych, skonstruowane razem z energooszczędnymi domami szkieletowymi. Generalnie to było całym owocem tego wszystkiego, że zeroemisyjności tych domów. Drugie, że bardzo energooszczędne te domy, czyli pobieranie małej energii z promieniowania słonecznego. Opłaty za taki dom, za ogrzewanie jest bardzo niskie. No, trzeba rozwijać to i trzeba cały czas edukować społeczeństwo, że prąd to nie jest drogo.
Czyli u Ciebie na osiedlu się płaci raz za domek, a potem jest wszystko tak naprawdę bezobsługowo.
Dokładnie. Jest czyste powietrze, to jest przede wszystkim. Drugie, na pewno nie ma domów o tak niskim opłatach, jakie są w takim typie osiedli, nie?
Tak, widziałem też przedszkole, które jest również ogrzewane folią grzewczą, są ogniwa.
Jest teraz szkoła podstawowa, mamy orliki, no generalnie cała infrastruktura jest tu pełna, nie?
Pani dyrektor, macie na tym osiedlu piękne przedszkole i chyba bardzo duże.
1000 metrów kwadratowych.
No właśnie, i to świadczy o tym, że system TERMOFOL sprawdza się również w budynkach użyteczności publicznej, w przedszkolach, w szkołach. Daje radę z tą powierzchnią, jest to bezpieczne, bezawaryjne ogrzewanie. A czy Pani widzi jeszcze jakieś zalety?
Przede wszystkim bezpieczeństwo, w związku z tym, że ogrzewanie podłogowe eliminuje nam system zawieszania grzejników, obudowywania ich, sprawia nam to, że dzieci są bardziej bezpieczne. Nazywam się Kamila Soszyńska, jestem dyrektorem zespołu przedszkolno-żłobkowego, który mogą Państwo zobaczyć tuż za moimi plecami. Przedszkole jest w pełni energooszczędne. Dzięki zamontowanemu systemowi TERMOFOL nasze dzieci, przebywając na salach, mogą przebywać w lżejszym ubraniu oraz bez kapciuszków. Z tego względu, gdyż ogrzewanie podłogowe daje nam takie ciepło, gdzie nie ma możliwości tego, aby dzieci się przeziębiły.
W jakiej ilości teraz mamy budynki tu na tym osiedlu? Ile tego jest?
W tej chwili wybudowanych i zamieszkałych jest około 138 mieszkań. Planowanych w następnym etapie jest razem w sumie chyba 256. No i planujemy wykupywać następny teren i rozbudowywać do 360, nie?
Czyli spokojnie można powiedzieć, że przetestowałeś już folie grzewcze TERMOFOL, przetestowałeś ogniwa.
Tak. Powiem tak, no nie ma, działa, no nie ma żadnych uszkodzeń generalnie.
Działa to? Bo wiesz, czasami jest tak, że to, co się mówi, a potem w życiu, życie wszystko weryfikuje. Ale tu generalnie zadowoleni są klienci z tego ogrzewania i z...
Myślę, że tak, bo skoro lgną do nas z połowy Polski, czyli wynika z tego, że jednak to działa.
O tym osiedlu dowiedzieliśmy się dlatego, że chodziliśmy tutaj bardzo dużo na spacery i widzieliśmy solary, które tutaj są założone. Byliśmy też ciekawi, jak to jest, więc umówiliśmy się na spotkanie tutaj do właściciela i wytłumaczył nam, jak to działa, że właśnie nie trzeba palić ani nic w tym stylu, tylko wchodzimy do domu i mamy już cieplutko, ustawiamy tylko sobie ogrzewanie takie, jakie chcemy. I to na pewno nas przekonało do tego, by kupić tutaj dom. Oczywiście jesteśmy bardzo zadowoleni. Dlatego, że no, można biegać na boso, cały czas jest cieplutko, wchodzimy do domu, jest ciepło, kiedy chcemy, ustawiamy ile chcemy stopni. No i oczywiście przekonało nas też to, że są praktycznie nie ma żadnych rachunków, ponieważ tak jak mamy te solary, to wychodzi to nam na zero i praktycznie nie płacimy żadnych rachunków, a jak już, to są bardzo niskie.
Tak, powiem Ci szczerze, gdybym nie widział tego osiedla wcześniej, gdybym nie wiedział o nim i został przywieziony i wypuszczony tu na tej ulicy, nigdy bym nie powiedział, że to jest w Polsce.
Jeszcze w Kaźmierzu. No jest to jakiś tam fenomen to jest, nie? Że po prostu, no, że się odważyłem w ogóle, nie?
W takim razie, posłuchaj, ja Tobie życzę dużo zdrowia i wiele jeszcze takich inwestycji jak ta, a sobie życzę jako Polakowi, żeby cała Polska wyglądała tak jak Twoje osiedle.
Że można. Dokładnie. Dokładnie. Po prostu powinniśmy iść tą drogą, nie? Tą drogą powinniśmy iść, nie?